Wielkanoc, chociaż w tej kuchni lepiej zabrzmiałoby słowo wedlanoc. Z racji zbliżających się świąt zapraszam Was do kuchni z wedlem. Pokażemy Wam kilka fajnych, słodkich przepisów oraz rzucimy dzisiaj wyzwanie. Jeśli chodzi o wyzwania czekolady i słodkości, to najlepsza w tym wszystkim jest mistrzyni czekolady wedla, czyli Joanna Profus. Cześć Joasiu, witaj.
Cześć Damian, cześć kochani, witam dzisiaj w kuchni z Wedlem. Będzie Wielkanoc, czyli temat y, będzie klasyczny i dokładnie tak, jak najwięcej czekolady, no i oczywiście zapraszam wszystkich oglądających do wspólnego gotowania z wedlowską czekoladą.
Nowoczesny, coś w stylu klasycznym i nowoczesnym. Trzymaj kciuki za dzisiejszych gości i do zobaczenia.
Cześć, do zobaczenia.
Więc nie pozostaje mi nic innego, jak powitać moich dzisiejszych gości, czyli Littlemooonster dziewięćdziesiąt sześć, królowa polskiego internetu oraz Marcin Dubiel, jeden z najpopularniejszych polskich youtuberów. Zapraszam Was.
Hej.
Cześć. A tobie co?
Tada!
<laughs> Siema.
Cześć!
<laughs> Moi drodzy, Wedlan, y, Wielkanoc. Z czym wam się kojarzy?
Wielkanoc?
Tak jest.
Kurczaczki. Takie malutkie.
<laughs>
Kurczaczki. Zajączki. Nie wiem, święcenie.
A co ze słodkościami?
Sernik, mazurek.
No i babka wielkanocna.
Tak jest. Babka Wielkanocna jest bohaterką naszego dzisiejszego odcinka. Przygotujemy, właściwie wy przygotujecie całkiem e, dwie różne babki. Ty, Marcin, przygotujesz babkę z pokrojonymi cukierkami i dorzucę ci jeszcze do tego gorzką czekoladę, z której przygotujesz pyszną polewę. Natomiast ty, Angelika, przygotujesz babkę z kakałem i polaną kremem karmelowym.
O.
Co wy na to?
Jestem za.
No ja jestem za, ale będziesz mi musiał pomóc.
Delikatnie. <laughs>
Dobra.
Dobra, więc zaczynamy. To jest tak zwana babka ucierana, więc podaruję wam pewne przyrządy, którymi będziecie musieli się pos- posłużyć. Angelika, z racji tego, że jesteś kobietą, to ułatwię ci zadanie.
To zaczniesz i będziesz pierwsza.
O, dziękuję ci.
<laughs>
Cholera. Chyba nie to miałeś na myśli.
Bardzo miło z twojej strony.
Ułatwię ci zadanie. Proszę bardzo. To jest kostka masła dla ciebie również. Możesz pomóc sobie widelcem, jak chcesz.
Że co, ja mam to zmiksować?
<laughs>
Ale to jest niesprawiedliwa konkurencja.
Jak to nie?
No ona ma łatwiej.
Proszę bardzo, dodajemy tego cukru. Na razie połowę, ty też połowę.
Połowę całej tej miseczki.
Tak, tak.
Tyle?
Tak.
Dobra, już, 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 już.
Dobra.
Jeszcze trochę, Angelika.
A, Angelika. <laughs>
<laughs> No i teraz to dla ciebie, Angelika, proszę bardzo. A ty musisz sobie pomóc najpierw widelcem, a potem...
Gościu, ja nie dam rady, patrz, patrz.
No i to o to chodzi, o to właśnie chodzi.
Ja się boję.
No nie, no śmiało.
Dobra.
Musisz takim pewnym ruchem wsadzić to tam w środek i zacząć
Dobra.
Ja mam to wszystko tutaj, to.
miksować. Tak, i dookoła. O, to się... Tak, musimy utrzeć sobie, dlatego jest babka ucierana. Oj, Marcin, widzę, że nie masz mocy. Chyba cię wspomogę fantastycznym ptasim mleczkiem.
Spokojnie, dam radę. Ja nie dam rady, <laughs> dawaj.
Swoją drogą, jakie cię, jakie cię ptasie mleczko? Ja zawsze, jakie cię ptasie mleczko?
Co?
Ja zawsze obgryzam tą czekoladową skorupkę, a dopiero potem jem środek, tą piankę.
Ja jem całe od razu.
Ja jem normalnie.
Całe? Nie. <laughs> Angelika?
Hop. Mm.
To się robi tak, że wiecie.
A, a potrzebuję, oprócz, oprócz, oprócz tego cudownego prostokąta mocy, potrzebuję jeszcze miksera.
Nie ma. Nie ma.
<laughs> Dawaj, stary, no nie dam rady inaczej. Tu turbo, włączam turbo.
Tak. <laughs> Trzymaj miskę.
Jezus Maria. To czekaj, to muszę to chyba zostawić. O.
Potrzebujemy dodać sobie teraz pięć jajek do tego. Ale po jednym.
Do tego?
Oje.
Tak, tak.
Do tego.
Do tej masy.
I powiedz mi jeszcze, że ja mam je rozbić.
Tak. Daj. Zacznijmy od Angeliki.
No super, bo ja też nie umiem.
To będzie dzisiaj, powiem tak.
Nie, ty będziesz miksować, a ja ci będę wbijał.
To będzie dzisiaj ogólnie kuchnia wyczynowa.
Super. O, dziękuję ci. Już brać?
O, dobra. Tak, zaczynaj, zaczynaj miksować wszystko.
Ej, bo ja już rozbiłem.
No czekaj, jeszcze nie.
Dobra, wrzucę.
Dobra, i teraz aż to wszystko się ładnie połączy. No to ty sobie możesz mieszać. O, proszę. Powrót do korzeni. <laughs>
Może jednak poczekam na ten mikser. Tam jest jak pasta jajeczna.
No, mocniej, mocniej, Marcin, co ty? Za mało tych ptasich mleczek.
No, dajesz.
Nie, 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 nie!
No jak? Przecież to trzecie dopiero.
Marcin! No dobrze, ale to jeszcze się nie wymieszało. Mieszaj.
A, tam się nie wymieszało.
Teraz w jednej miseczce potrzebujemy połączyć sobie mąkę ziemniaczaną razem z pszenną.
Wiesz, ja myślałem wcześniej, że to jest cukier puder. I zjadłem. I nie smakowało jak cukier puder.
No widzisz, masz nauczkę, proszę bardzo. I proszku do pieczenia sobie damy jedną łyżeczkę.
Tutaj łychę całą. A.
Nie, to łączysz z tym i teraz jedną łyżeczkę proszku do pieczenia.
Do całego. Dobra.
Cały czas mieszając tutaj, ty musisz sobie poradzić sam.
<laughs> Musisz dodawać po, po
Dyskryminacja.
Po łyżce?
łyżce tej, tej mieszanki. Tak, po łyżce.
O Jezu.
Aha.
Mogę?
Tak, no.
A myślisz, że ja mam pięćset rąk?
Tak. O. U.
Uuu.
I już nie ma koszuli na Wielkanoc.
O.
<laughs> Dobra, no i to już, to już jest ok.
Ale nie użyła wszystkiego.
No nie, ale nie wszystko.
No nie, powiedziałem ci, że ma zostać. Musisz patrzeć na konsystencję, musi być taka konsystencja. Zobaczcie.
Patrz.
Dobra, jest ok. My, Angelika, oczywiście jeszcze dodajemy kakao. Nasza babka będzie całkiem inna. <laughs> O. I teraz potrzebujemy sobie wymieszać.
Dobra.
Czekaj.
Proszę bardzo.
Dankę.
Które są twoje ulubione?
Moje ulubione? Wiśniowe.
No, z tej mieszanki. A twoje?
W sumie wszystkie lubię. Nie, nie, ciężko wybrać jedne ulubione.
Wszystkie? Ja lubię bajeczne.
Czekaj.
O.
Ja biorę najwięcej wiśniowych. Dobra, ja myślę, że tyle cukierków wystarczy, nie? Patrz.
Nie no co ty, ja patrzę jeszcze, to mam dla ciebie tyle. Co ty? Zwariowałeś? Pobieraj. <laughs>
Ej, ale że... Dobra, myślałem...
Nie, żartuję.
Patrz, gościu, jestem profesjonalistą.
To co ja tu robię?
No właśnie nie wiem.
<laughs> No ja ci tam nie wiem. <laughs> Dobra, Angelika, idziemy z naszą babką. <laughs>
No i co, teraz jej pomagasz? No pięknie. Spokojnie.
Dobra, i teraz wymieszaj. I mamy tutaj specjalne formy. O. Proszę bardzo.
Działa. Wszystko hula.
I przekładamy.
Dobra.
Pięknie.
Dobra, przekładamy, a teraz opowiedzcie mi, jak wyglądał u was Wielkanoc, Marcin? Rodzinnie?
Tak właśnie, odnośnie babki, to na przykład u nas mamy tak, że my się co roku kłócimy z rodzeństwem, ponieważ rodzeństwo chce...
Nie po kominie.
Ops. Rodzeństwo zawsze chce babkę z orzechami, a ja chcę zawsze babkę z rodzynkami. Więc myślę, że dzisiaj nam...
W tym roku będzie kompromis, będzie babka z cukierkami z mieszanki wedlowskiej.
Tak, myślę, że znalazłeś złoty... Myślałem, że myślę, że znalazłeś złoty środek i będziemy po prostu robili babkę z mieszanką wedlowską i wszyscy będą zadowoleni.
<laughs> A u ciebie, Angelika? Rodzinnie?
Tak, ja w sumie co roku rodzinnie.
Święta?
Moja mama zawsze chce, chce gdzieś wyjechać, ale w sumie zawsze zostajemy i z rodziną tak spędzamy.
W domu. A z lanym poniedziałkiem to jak?
No cóż.
Jesteś oblewana, czy jesteś tą, która oblewa?
Niestety tak, zazwyczaj jak śpię, po prostu budzę się, mam na sobie wodę. No, ja
<laughs>
Ej,
nikogo w sumie nie oblewam, tylko wszyscy mnie oblewają.
ja muszę ten komin wytrzeć teraz.
Tak, ale nie ten, tylko... Gdzie paluchami? Przecież ja to będę jadł potem.
Dobra, ale komina nie będziesz jadł.
<laughs> Więc dobra, rzucamy do piekarnika. sto osiemdziesiąt stopni, no i tu potrzebujemy około czterdziestu minut, jak nie dłużej. Wsadzaj, Marcin. O.
O?
Uważaj, tylko się nie poparz.
Pięknie.
Dobra. Dobra, moi drodzy, a teraz zapraszam Was na czekoladę.
Będziemy się łamali czekoladą?
Tak jest.
Moja ulubiona.
<laughs> Moi drodzy, a w tym roku jak święta spędzacie?
Ja w sumie tak jak co roku, z rodziną, u babci, u dziadka, z ciocią i z całą moją rodziną w sumie.
Ja w ogóle od urodzenia zawsze spędzałem święta w domu rodzinnym, ale w tym roku, jako że mój tata ma teraz imieniny, kupiłem mu prezent i po prostu jedziemy tam do takiego spa, w którym będzie i przygotowany, tak, w Polsce, w Polanicy.
W Polsce?
I właśnie tam będziemy już mieli przygotowane całe potrawy, wiesz, śniadanie wielkanocne i się nie będziemy musieli wysila- wysilać, tak.
Na łatwiznę trochę. Nie będzie malowania pisanek.
Nie! Właśnie specjalnie zamówiłem to pobyt od soboty, żebyśmy mogli jeszcze iść do kościoła, wiesz, poświęcić jajeczka, kurcze, słodycze i, i, i mimo wszystko zachować, wiesz, takie tradycje.
Tradycje. No dobra, to co? W oczekiwaniu na babkę chwilę tutaj ogarniemy e, i czekamy na nasze pyszności.
Okej.
Marcin posprzątał, jest w miarę czysto, powiedzmy. E, nasze babki już się upiekły, więc możemy je śmiało wyciągnąć z piekarnika.
No i widzisz. Nie zapomnieliśmy o polewach?
Nie, właśnie teraz je zrobimy. Babki teraz będą się chwilkę studzić. Angelika, ty zrobisz polewę z kremu karmelowego. Proszę bardzo. Potrzebujemy dać sobie go tutaj do, do tak, cały do y, rondelka i rozpuścić.
Cały?
Natomiast ty, Marcin, gdzie jest twoja czekolada?
Moja czekolada? Moja czekolada jest tutaj.
Tak?
Hop.
Dwie.
Nawet dwie.
Weź dwie. Tak jest. I teraz tak. Yy, podgrzejemy sobie śmietankę tutaj w tym garnku.
Dobra.
O. Tak, zobaczcie, nasza polewa jest już gotowa. Zobaczcie, jaka jest ładna, gładka.
No przyrządzenie mojej to jednak trochę dłuższa kwestia.
Ale to musisz tak sprawnie zrobić, wiesz, tak.
Dobra. Dobra. Dawaj. Ja zamieszam, ja zamieszam.
Hop, hop.
Dobra, to weźmiemy sobie jeszcze jedną.
Oj, czekaj, czekaj, bo najpierw musi się tutaj to wszystko pięknie przetrawić.
No ja wiem. Tak, to teraz polewamy. Ładnie tak dookoła.
Patrz, tu będzie tak.
Marcin i jego dusza artysty. <laughs>
Jeszcze teraz trzeba takie, patrz, paseczki. O.
Jest mocno czekoladowa. Teraz tutaj polewamy. I tak naprawdę to jest najprostsza chyba polewa na świecie, prawda?
No.
Roztopiliśmy krem karmelowe w garnku i zobaczcie, jaka piękna polewa nam wyszła. Ona zaraz chwilkę sobie poleży, fajnie zastygnie, więc y, idealna do takiej babki.
Przechodzimy do konsumpcji.
Nie, jeszcze, jeszcze jeden element. Po to, żeby nadać na, na naszej babce takiego fajnego y, smaku odświeżającego, to damy sobie skórkę z cytryny. O, i do Angeliki też. Proszę mi ukroić po kawałku.
Mhm.
<laughs>
Super.
Który chcesz? Możesz sobie wybrać z której strony.
Obojętnie.
Jaki stopień krojenia?
To musisz, wiesz, to taki, że Julien.
Jaki stopień nachylenia przy krojeniu?
Julien. <laughs>
Julien. Proszę, Damianie.
Dobra. Jeden kawałek. Ale zobaczcie, jaka jest piękna w środku ta babka.
No, no nie ma co się oszukiwać.
Obydwie. Obydwie. Zobaczcie.
Pokaż ją, proszę. Ale to, no, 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 o tak, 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 tak. Piękna konsystencja, idealnie dobrane składniki. I tak właśnie powstaje cudowna babka. Proszę.
Dobra, to próbuję.
Próbuj. Chwila prawdy.
Mm, ta jest pycha.
Mhm.
Mhm.
No jest okej, no.
<laughs> Teraz twoja. <laughs>
Musisz się nastawić mentalnie. Tak pyszna, że aż serce się raduje.
Zabrakło mi słów. <laughs> Nie, moi drodzy, obydwie babki są naprawdę fantastyczne, więc dzisiaj nie wyłaniamy zwycięzcy tego, tego pojedynku, bo obydwoje daliście z siebie naprawdę wszystko, naprawdę dużo.
Dziękuję bardzo. Ale to ja też muszę spróbować, <laughs> halo.
Próbuj. Angelika, też chcesz?
No to ja sobie wezmę.
I co?
Moja jest bardzo dobra.
Twoja też, tak? <laughs>
Mhm. Ale ten...
Ta polewa jest przepyszna.
A ta?
Okej, moi drodzy, to po to, żebyście jeszcze więcej gotowali, e, jeszcze więcej przygotowywali pysznych słodyczy, to mam dla Was prezenty. Bardzo słodkie prezenty, proszę
Ojejku.
Ojej, dziękujemy.
bardzo. Będzie co włożyć do, do koszyczka.
Tak.
E, są pisanki.
Do koszyczka, ja myślę, że moje rodzeństwo to w ogóle będzie chciało cały ten koszyk zanieść do poświęcenia.
No to widzisz, to pójdziecie, pójdziecie z kilkoma. A już w następnym odcinku w Kuchni z Wedlem nowi goście i kolejne pyszności. Zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia.